Leci!
O, służba zdana. dwudziestego ósmego maja dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Cześć Danielu. Ja muszę jedną rzecz sprawdzić. Czy kominiarkę zostawiłem? Jest kominiara. Dobra, wczoraj służba na pierwszym z przodu. O, tylko, a to dobrze wiecie. Wyjazdów wczoraj trochę było, ale no trochę, sześć wyjazdów, ale w tych sześciu wyjazdach było pięć alarmów fałszywych i jeden pożar mieszkania, ale w bardzo początkowej fazie. Zaraz o tym, zaraz o tym opowiem. Najpierw o, o tych alarmach fałszywych, moi drodzy. Pięć alarmów fałszywych na służbie. To jeszcze tutaj mi się nie zdarzyło, ale zdarzyły mi się takie sytuacje, jak byłem dumnym funkcjonariuszem jednostki ratowniczo-gaśniczej numer cztery w Warszawie, gdzie osiem lat swojej służby spędziłem. Pozdrawiam wszystkich chłopaków czwóreczki bardzo i to bardzo serdecznie. Co to za alarmy fałszywe, co to za monitoringi? Słuchajcie, no w budynkach użyteczności publicznej, czy też teraz w budynkach mieszkalnych, w garażach i w innych pomieszczeniach są po prostu zlokalizowane czujki pożarowe i zazwyczaj jak jeździmy do monitoringu, no to ten alarm po prostu okazuje się zazwyczaj, zazwyczaj fałszywy. W mojej siedemnastoletniej karierze powiem wam szczerze, że tak naprawdę tylko jeden raz, jak pojechałem do monitoringu, pracując, służąc notabene na czwórce, no to jak dojechaliśmy do hotelu Hilton do monitoringu, okazało się, że tam się paliły śmieci w pomieszczeniu, gdzie tam się trzyma kontenery. To jedna taka sytuacja przez całą moją karierę. A wczoraj co? Pani psikała muchozolem i jej się tam trafiło, trafiło w czujce, to ją wzbudziło. Jakiś tam samochód w garażu podziemnym za długo, za, za długo po, pozostał w, w nim z włączonym silnikiem. To też wzbudziło czujkę. I co? Jeszcze prace remontowe były prowadzone. No i to tą czujkę zapaliło. Czwartego nie pamiętam, bo czwarty, czwarty alarm fałszywy z monitoringu to ja akurat wtedy byłem w G C B A i z dwoma chłopakami na propagowaniu straży pożarnej na jakimś festynie o bezpieczeństwie w szkole. Tutaj sobie nawet sto dwanaście numer tej szkoły był. To w tym czasie mieli chłopaki monitoring i jeszcze jeden alarm fałszywy to był, ktoś zadzwonił, że z budowy metra jakiś dym się wydobywa, a po prostu jak dojechaliśmy na miejsce, okazało się, że tam Ten, testy instalacji tutaj, te testy po prostu instalacji, tak, wykrywania robili sztucznie, zadymiali, sprawdzali kolokwialnie mówiąc, czy to wszystko gra i buczy i czy działa, i ktoś się zaniepokoił, zadzwonił, dojechaliśmy na miejsce, okazało się, że nic tam się nie działo oprócz tego, co mówiłem. No i ostatnia akcja, moi drodzy, dostaliśmy zgłoszenie, że zadymienie w budynku tam jedenasto czy dwunastopiętrowym, więc od razu tam z chłopakami mieliśmy bekę, że ostatnio robiliśmy ćwiczenia na ostatniej służbie, a teraz będziemy w sposób praktyczny to sprawdzać. No ale jak się okazało, dojechaliśmy na miejsce zdarzenia, oznak zewnętrznych było brak, na, na klatce był taki zapach przypominający spalony papier, spalony torf, coś, ten, coś w ten deseń. Ja w pierwszej chwili myślałem, że to jest właśnie jakiś, ktoś zgasił torf po prostu z papierosa w doniczce i tak pierwsze, pierwsze ustalenia w, w kierunku tego, tego scenariusza poszły, ale później jak wynieśliśmy rzeczoną roślinkę, bo tam też ta, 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 ta ziemia taka wydawała się i ciemna, znaczy taka charakterystyczna, trochę spopielona, wynieśliśmy to na zewnątrz. Zamknęliśmy z powrotem klatkę schodową i patrzyliśmy, czy znowu ten zapach, ten zapach na, no, na, no, na nowo powstanie, tak i się okazało, że powstał ten zapach na nowo po wyciągnięciu tej rośliny, zapaleniu, zamknięciu klatki schodowej. No i organoleptycznie wąchaniem zaczęliśmy poszczególne tam drzwi tak naprawdę wąchać. Ci, co nam otworzyli ludzie, no to weszliśmy do środka, okazało się, że tam żadnego zagrożenia nie ma i mieliśmy jedne takie drzwi z podejrzeniem, że tam może coś się dziać. W tym mieszkaniu był prowadzony remont, mieszkanie na parterze. No i tam, tam w kierunku tego mieszkania te nasze działania były sprecyzowane. Okazało się, no jak wam mówiłem, mieszkanie na parterze. Na tym parterze był, było, był tak zwany okno uchylone na tak zwany lufcik, tak? Więc udało nam się przy pomocy jednego przęsła dostać do tego lufcika. Kolega tam podszedł po drabinie na to jedno przęsło. No w sumie to nawet powąchał i nawet zobaczył, że jakiś tam dym delikatny się unosi. No i nasze działania polegały na tym, to mieszkanie na parterze, ogrodzone jeszcze okna kratą. Więc w pierwszej kolejności trzeba było się pozbyć tam tych yy, prętów tej kraty, która tam chroniła przed włamaniem, tak, czy czymkolwiek innym, przy pomocy tak zwanego diaksa, szlifierki kątowej. Jak to panowie zrobili, no to wtedy weszliśmy do środka. Ja akurat nie wchodziłem, chłopaki weszli do środka, no i się okazało, że tam zostawił, zostaw, zostawił czy tam robotnik, czy tam ktoś inny po prostu patelnię na, na kuchni indukcyjnej, czy tam nieindukcyjnej, czy jakiejś tam elektrycznej. No i spowodowało to, że trochę tam się Promieniowanie cieplne tam w kierunku drewienka dostało na ścianie i to zaczęło się tlić i powodowało ten nieprzyjemny zapach, ale to akurat się udało zgasić tak naprawdę wodą z kranu. No ale jakbyśmy tego nie rozkminili, moi drodzy, no to to by mogło się porozwijać, rozwijać, rozwijać i byśmy mogli w nocy przyjechać do pożaru mieszkania już z rozwinięciem, z rozgorzeniem, tak? Więc taka tutaj sytuacja. Pozdrawiam Łukasza. Oczko. <laughs> My wiemy, o co chodzi, a wam tajemnic wszelakich nie będę ujawniał, bo też była beczka. No i co poza tym? No zdjęcia. Zdjęcia dzięki Luka Maro, dzięki, bo się znam akurat z tym gościem, wysłał mi zdjęcia na Messengera. Dzisiaj rano to czytałem, to stąd te zdjęcia mam. No i co poza tym? No i wieczorem trening, moi drodzy. Trening to podstawa. Sprawny strażak, sprawny strażak, zdrowy, zdrowy strażak. O, zawiesiłem się, lecimy dalej. Q and A teraz zrobię, bo już myślę, co ja będę robił na siłeczce za, za, jakąś, za jakieś pół godzinki, jak to skończę nawijać. Dobra, lecimy Q and A. Dobra, no to zaczynamy Q and A. U, hashtag Łukasz niedawno napisał. Jak twoja zmiana odbiera, jak zmiana odbiera twój kanał, czy nie wpływa to negatywnie na wasze relacje? A często się o to pytacie, moi drodzy, to zacznę, zacznę, zacznę tak. Przede wszystkim jestem tutaj dwa lata. Jak przyszedłem tutaj, pojawiłem się na tej jednostce dwa lata temu jako nowy kolega ze zmiany, no to nie wyglądało to tak, że od razu zjechałem z buta i zacząłem wszystko, kurczę, nagrywać, tylko się na początku to zaaklimatyzowałem z chłopakami. Myślę, że chłopaki mnie lubią, ja ich też. Zresztą ja to... <laughs> Ja to można powiedzieć samo sobie mówię, że taki fajny facie jestem bezkonfliktowy, to się każdego możecie spytać, co ze mną w ogóle miał jakąkolwiek styczność. Czy to tutaj, czy to na czwórce, czy to no w ogóle ktokolwiek mnie zna się, możecie mnie możecie się go spytać, jakie ma o mnie zdanie, to zazwyczaj nie będzie to negatywna opinia. Tak, tak, tak mi się wydaje, nieskromnie, nieskromnie powiem, a zarazem skromnie. No i tak, słuchajcie, no i przede wszystkim ja już byłem znany z tej swojej działalności, więc chłopaki wiedzieli, wiedzieli co robię, zaaklimatyzowałem się z chłopakami. W między tak zwanym czasie dostałem też możliwość prowadzenia i Instagrama, na którego bardzo serdecznie zapra-, zapraszam, i YouTube'a również. Naszego jednostkowego, oficjalnego, tak, na którym wrzucam po prostu materiały z naszej jednostki, z naszej po prostu działalności, ćwiczeń, akcji i, i tak dalej. Co chodzi o mój kanał, no to kiedyś zrobiłem po prostu, raczej zrobiłem, przy, przy obiedzie powiedziałem, kurczę, chłopakom, jak wygląda sytuacja, że to jest po prostu moja pasja, że lubię o tym opowiadać, lubię montować filmy, w tym się realizuję, spełniam, to jest taki mój konik związany, związany ze strażą i nie tylko, montowanie, montowanie, nagrywanie, praca twórcza, po prostu im powiedziałem, jak to wygląda, czy macie jakieś obiekcje do tego, czy jakieś negatywne właśnie opinie odnośnie, odnośnie tego. No i tak, taka była rozmowa, nikt nic, kurczę, nie powiedział, a poza tym, no nie wiem, jak, jak widzicie, ich też tam nagrywam i chłopaki występują, no to Mi się tak wydaje, że po prostu, no często mi ktoś mówi, a że tam go kolega widział, że, że jak tam byli przy akcji, a to, że pokazywał dziecku, tak, że z dzieckiem oglądał, yy, omawiał jakieś akcje, pokazał mój filmik i, i przy pomocy filmiku domówił resztę, tak, więc yy, ja to bardziej takie zdania słyszę, pozytywne. No wczoraj mi kolega powiedział, że film ostatnio też na J R G jeden S G R W N kanał, zapraszam, najnowszy filmik, dwa rodzaje rozwinięć bojowych, testy, to mi powiedział na przykład, że spoko filmik zrobiłem, więc bardziej pozdrawiam, bardziej, bardziej w tą, w tą, w tą stronę. Ja też nie jestem nachalny, moi drodzy, ja nie robię nic na, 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 na przypał, ja wiem, o co chodzi, moi drodzy. Ja przede wszystkim tym, co robię, staram się, co chodzi o, o nagrywanie straży i tak dalej, nie mówię o treningach, bo treningi to jest inna sprawa, ale relacjonowanie tutaj działalności Straży Pożarnej, no to jest, słuchajcie, dla mnie taka misja, żeby tutaj i naszą jednostkę wychwalać pod niebiosa i tak naprawdę naszą formację i zachęcać ludzi, więc to jest taki mój największy, yy, no to jest taki mój cel, moi drodzy, w, ty, w tym wszystkim i miłe jest, jak mi ktoś to czasami miłe słowo powiem, a to, że lecą jakieś hejty i tak dalej, ktoś sobie przeczyta i widzi, że o, tam ktoś ma jakiś kurczę problem, no to wszystko, wszędzie, na każdą działalność, która jest prowadzona, zawsze znajdą się ludzie, którym się to nie podoba, jak coś się robi, nie? A wtedy siedzi taki gruby pryszczol przed, <laughs> przed telefonikiem i, i, i wrzuca, wrzuca różnego rodzaju hejty, nie? Na przykład. Więc to mnie tam, takie rzeczy mnie w ogóle nie ruszają, a cieszą mnie takie rzeczy pozytywne, więc myślę, że tutaj wyjaśniłem, moi drodzy, jak sytuacja wygląda. Dobra, następne jakieś pytanko. Paweł Kołodziejski. Czy jakiekolwiek wykształcenie wyższe w kierunku innym niż pożarnictwo jest brane pod uwagę przy rekrutacji do Straży Ulicy? Jakie kurty, kursy warto robić poza prawkiem kategorii C? Yy, zacznę od tego, playlista nabór, która teraz wyskakuje. Tam jest film o systemie punktowym, wejdźcie sobie go, zobaczcie. I tutaj co pytałeś, za kategorię C są dodatkowe punkty podczas prowadzonej rekrutacji. Jak twoje wykształcenie wyższe jest, kwalifikuje się do wykształcenia, które może być przydatne w pożarnictwie, no to wtedy też za to punkty dostajesz, mój drogi, mój drogi Pawle. O, ktoś napisał ciekawy film, pozdrawiam. No i widzicie, i tak też często mi kumple mówią. Witam, fajnie trafić na wartościowy kanał. Pytanie moje. Wiele pożarów bloku widziałem na osiedlu. Mamy stare czy nowe hydranty? To nie wiem, czy... Szczerze nie widziałem, żeby ich kiedykolwiek używano. Jak to jest? Czy byle gościu może otworzyć taki hydrant, odkręcić zawór już jest, czy naj... najpierw gdzieś w piwnicy ktoś musi odkręcić dopływ? Wiesz co, no nie wiem, w jakim ty bloku mieszkasz, yy, jaki, <laughs> jaki to jest rocznik tego bloku, ale no To, o czym mówisz, to mo- mogą być tak zwane, tak zwane such, suche piony, czyli instalacja taka, która zaczyna, zaczyna się, za, za, zaczyna się takim króćcem, nasadą, tak? Tam można w teorii się podpiąć, podpina się go, tam, tam jest tłaczana woda i na dane piętro, na którym tam jest potrzebne, po prostu ta woda się dostaje i drugi, druga nasada wylotowa, tam podpinamy odcinek też w teorii i możemy prowadzić działania, tylko powiem Ci, moi, dro- mój drogi, że tego typu, no pracowałem na czwórce tam od, od groma budynków wysokich, wysokościowych, tych takich też starszych, no to z doświadczenia ci powiem, że te instalacje są niesprawne do użytku, są pozapychane, kiepy, śmieci i tak dalej. Te, te nasady są też po, za, po, zapychane, więc tego kurczę nie używaliśmy. W nowszych blokach są już po prostu nawodnione, nawodnione piony, więc takiego też można korzystać. Raz kiedyś z czegoś takiego korzystałem właśnie. A, taka zabawna sytuacja, teraz mi się przypomniała. Jak był COVID rok czy dwa, dwa lata temu, czy trzy lata temu, jak jeszcze służyłem na szesnastce, pozdrawiam chłopaków z szesnastki, to słuchajcie, czwórka, czwórka była na kwarantannie cała i ja jako J R G szesnaście zmianą moją pełniłem służbę na czwórce i wtedy mieliśmy pożar mieszkania na jedenastym piętrze. No i właśnie, ale to był nowy budynek, no to wtedy wykorzystaliśmy tą, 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 tą technikę, mój drogi, tak? Więc tak to ci powiem, jak czegoś jeszcze nie wiesz, to dopytaj, dopowiem. E, dobra, jeszcze jakieś, jakieś pytanka. Czym się zajmujesz po służbie? E, ale dobra, po służbie. Praca w straży, no to jest, kurczę, dla, dla mnie, dla, dla mnie topik, uwielbiam tu przychodzić, ja tu tak naprawdę odpo-, odpoczywam psychicznie, fizycznie może, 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 może rzadziej, znaczy nie odpoczywam tu fizycznie, bo zawsze jakiś tam zmęczony po tej służbie jestem, bo sam fakt, że nawet jak się śpi i nie ma wyjazdów, no to już człowiek się tak nie wyśpi, jakby się wyspał w domu, tak? Więc po to też te czterdzieści osiem godzin. Yy, o czasie wolnym, Czas wolny, mój drogi, najbardziej lubię spędzać na sporcie, a poza tym no, jestem trenerem z jedenastoletnim doświadczeniem i zajmuję się przygotowywaniem yy, kandydatów do sprawnościówek w służbach mundurowych, w zdecydowanej większości oczywiście do straży, do straży, po, do straży pożarnej. A poza tym jeszcze tam obsługuję niektóre firmy pod, pod względem social mediów, social media obsługuję. Centrum Ratownictwa na przykład, sprawdźcie sobie wszystko, co tam widzicie na Facebooku, Instagramie, TikToku, to moja robota. Poza tym filmy nagrywam i, i takie tam inne, inne rzeczy. No i to też jest moim hobby, można powiedzieć. No i, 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 i tyle. Tam więcej ci szczegółów nie będę, nie będę mówił. No tam się spotkam ze znajomymi i tak dalej, wiesz, no ale to chyba nie, nie chodzi o to, czym się zajmuję po służbie. Jaki zegarek dla strażaka, jakiego używasz? Pod kątem pył, wody i tak, i tak dalej. Powiem, pan, powiem ci tak. Mam G-Shocka, w którym sobie wymieniłem cztery lata temu, po siedmiu latach użytkowania, całą tą kopertę, bo mi się pasek zerwał i tak z tego co widzę, to bardzo dużo strażaków po prostu G-Shocków używa, ale to nie jest to, że ja to polecam dla, dla strażaka, tylko ja z tym zegarkiem się nie rozstaję. No jestem akurat strażakiem, ale tak samo, no nie wiem, no, no jestem trenerem, no to tak by się mówiło, jaki zegarek dla trenera polecam. Nie wiem, po prostu go lubię, zajebiście go lubię, przywiązałem się, jedenaście lat go mam. Czy trudno zdać, zdać S G S P? Matma, fiza bardzo się przydają. O Boże, te pytania. No jak się dobrze będziesz uczył, to nie będzie ci trudno zaliczyć no, ma-, matematyki, fizyki na wysokim poziomie, no moi drodzy. Ech. Okej, dobra, to już tyle, bo już z piętnaście minutek będzie. Nie chcę przedłużać, bo mam trening od dziesiątej do jedenastej, chcę na niego lecieć. Jak czegoś, jak na wasze pytania odpowiedziałem, to weźcie, powtarzajcie, bo w końcu, no, w końcu na nie odpowiem, jak widzę, że się jakieś powtarza. Tych pytań zadajecie po trzydzieści, po czterdzieści na filmie. Zapraszam na Instagrama J R G jeden S G R W N, na YouTube'a oficjalnego J R G jeden S G R W N Warszawa. Ja go prowadzę, bardzo się z tego cieszę. Jeszcze raz, jak ktoś mnie ogląda, to bardzo dziękuję, że mogę to robić, bo to też takie moje spełnienie tutaj. Yy, I co? I zostań strażakiem. Facebook, Instagram. Pokazuje życie strażaka zawodowego, tak. No i Muchlewicz, trener strażaków, znajdźcie sobie Facebook, Instagram, TikTok. Dużo merytoryki, dużo wiedzy, dużo wskazówek i innych sztuczek. Pozdro, ja lecę.